Wśród zagrożeń, przed którymi stoją dziś państwa, których jesteśmy mieszkańcami i obywatelami, na pierwszy plan wysuwają się zagrożenia ze strony konwencjonalnego konfliktu wojennego. Nie tylko zresztą w Europie, ale także na przykład na Bliskim i Środkowym Wschodzie. Nie można jednak zapominać, że przez większość czasu, który określamy mianem względnego przynajmniej spokoju i pokoju, to inne zagrożenia, takie jak terroryzm i przestępczość zorganizowana, stanowią poważne wyzwania dla krajowych i międzynarodowych systemów bezpieczeństwa. Czy mogą one się wzajemnie wspomagać? W jaki sposób wchodzi w interakcję terroryzm z przestępczością zorganizowaną? Zapraszam na kolejny odcinek o tym, w jaki sposób terroryzm sytuuje się na tle przestępczości zorganizowanej. Aby rozmawiać o tym, czy terroryzm wpływa na przestępczość zorganizowaną, a przestępczość zorganizowana na terroryzm, prosi się aż o to, aby zapytać, ale jak to, czy terroryzm wpływa na przestępczość zorganizowaną? Przecież terroryzm to przestępstwo, prawda? Odpowiedź na to pytanie wbrew pozorom wcale nie jest oczywista, a to, jak zostanie udzielona, w znacznej mierze zależało będzie od tego, kto tej odpowiedzi będzie udzielał. W podejściu europejskim terroryzm to zdecydowanie przestępstwo, ale Stany Zjednoczone prowadzą globalną wojnę z terroryzmem, a przynajmniej prowadziły ją zresztą we współpracy z koalicjantami z globalnej koalicji antyterrorystycznej po 11 września 2001 roku. Różnice w definiowaniu tego, czy terroryzm to przestępstwo, czy też może akt wojny, mają bezpośrednie konsekwencje w tym, w jaki sposób podchodzimy do zwalczania tego zjawiska. Czy stawiamy na ściganie sprawców przestępstwa terrorystycznego, czy też na eliminowanie wrogów, którzy w postaci ataku terrorystycznego wytaczają nam wojnę. W podejściu Stanów Zjednoczonych, w podejściu, które charakteryzuje się właśnie tym militarnym rysem, militarnym charakterem, niepotrzebne są procesy, a dowody, czy też łańcuch ciągłości i ochrony dowodów staje się tak naprawdę zupełnie nieistotny. W podejściu europejskim Gromadzenie dowodów, dbałość o to, aby zostały one przedstawione w uczciwym i otwartym procesie z prawem oskarżonego do adwokata, to podstawa tego, w jaki sposób Europa konstruuje swoje strategie przeciwdziałania terroryzmowi. Korzystne zresztą to podejście europejskie w kontekście traktowania terroryzmu jako przestępstwa jest nie tylko ze względu na to, że stanowi ono bezpośrednie odbicie naszej tożsamości i tego, w jaki sposób patrzymy na ochronę praw człowieka i obywatela, nawet jeżeli jest on podejrzanym albo skazanym już sprawcą ataku terrorystycznego, ale także z punktu widzenia tego, że w podejściu europejskim tym łatwiejsze staje się zrozumienie tego, w jaki sposób w interakcję z terroryzmem wchodzi przestępczość zorganizowana i w jaki sposób przestępczość zorganizowana wykorzystywana być może przez organizacje terrorystyczne. Na czym zatem polegać będzie przede wszystkim współpraca pomiędzy organizacjami terrorystycznymi a międzynarodowymi zorganizowanymi grupami przestępczymi, bo to możemy powiedzieć, taka współpraca z pewnością istnieje, z pewnością bywa również ona niezmiernie korzystna dla obu jej stron. Wbrew pozorom mowa o współpracy pomiędzy dwoma rodzajami organizacji, które wcale nie zawsze są łatwe do odróżnienia. Przecież jeśli spojrzymy na formy i metody działań, które przedsiębrane są zarówno przez organizacje terrorystyczne, jak i zorganizowane organizacje przestępcze, zorganizowane grupy przestępcze, może lepiej byłoby powiedzieć, to nie są one wcale od siebie tak bardzo różne. Obydwa rodzaje organizacji posługują się na przykład w swoich atakach bronią palną. Obydwu zdarza się wykorzystywać broń białą. Obydwa podkładają ładunki wybuchowe, branie zakładników, także branie zakładników dla okupu, to praktyka, która nie obca jest zarówno organizacjom terrorystycznym, jak i zorganizowanym grupom przestępczym. Pamiętajmy zatem, próbując rozróżniać terroryzm od przestępczości zorganizowanej i diagnozować metody, sposoby oraz obszary ich współpracy, o tym, że najważniejsza różnica pomiędzy przestępczością zorganizowaną a terroryzmem tkwi w celu, dla którego dana działalność jest prowadzona. Organizacje terrorystyczne działają po to, aby realizować cel polityczny. Zorganizowane grupy przestępcze działają dla maksymalizacji zysku finansowego.
Tym samym jednak łatwo jest zrozumieć, iż biorąc pod uwagę metodologię, skłonność do wykorzystywania przemocy, takie grupy łatwo mogą się stosunkowo ze sobą dogadać. Przestępczość zorganizowana może stanowić na przykład cenne źródło finansowania terroryzmu i cenne źródło dochodów, które pozwalają na przeprowadzanie ataków terrorystycznych. Warto zresztą tutaj zauważyć, że odróżnienie terroryzmu od przestępczości zorganizowanej czasami akurat w takim obszarze działalności związanej z finansowaniem terroryzmu bywa jeszcze niż zwykle trudniejsze. Wyobraźmy sobie bowiem, że ktoś napada na bank. Napada na bank po to, aby go obrabować. Jeżeli napada na ten bank po to, żeby go obrabować i kupić sobie willę na Lazurowym Wybrzeżu, jeżeli zrobi to dobrze i będzie potrafił wyprać pieniądze, to być może mu się to nawet uda, chociaż trzymamy kciuki oczywiście za służby policyjne i za międzynarodową współpracę policyjną. To będziemy mówić o tym, iż popełnił przestępstwo o charakterze kryminalnym, którego celem była maksymalizacja zysku i zachowanie tego zysku dla siebie. Co stanie się jednak, jeżeli inna osoba napadnie na bank również w celu obrabowania go, ale celem jej działania ostatecznym będzie przeznaczenie tych środków na to, aby przygotować zamach terrorystyczny. Czy taki napad na bank jest przestępstwem o charakterze kryminalnym, czy też może aktem terroryzmu, mimo że w toku całego napadu na bank nie padło ani jedno hasło o charakterze światopoglądowym czy politycznym. Przestępczość zorganizowana zatem, wiemy już, może służyć jako źródło finansowania dla operacji terrorystycznych. Ale organizacje przestępcze mogą służyć także jako zaplecze logistyczne w pewnym sensie dla organizacji terrorystycznych. Mogą dostarczać na przykład w rejonie, w którym przeprowadzana będzie operacja terrorystyczna, broni, mogą stanowić cenne źródło rozpoznania celów i obiektów, które mają stać się przedmiotem ataku. Mogą dostarczać sfałszowane dokumenty albo na przykład być źródłem ekspertyzy pewnego konkretnego rodzaju działań, które terrorystom są niezbędne, a które nie muszą znajdować się w zakresie kompetencji operatorów organizacji terrorystycznych, czyli na przykład umiejętność przeprowadzenia włamania albo dostania się do zamkniętego obiektu.
Kolejnym obszarem, w którym zorganizowane grupy przestępcze mogą świadczyć cenne usługi dla organizacji terrorystycznych, to oczywiście przemyt ludzi. Nikt tak dobrze jak przemytnicy i handlarze ludzi nie zna potencjalnych słabości systemów ochrony granicy. Nikt tak doskonale jak oni nie potrafi wesprzeć potencjalnego przemieszczania się operatorów organizacji terrorystycznych przez granice państw, które powinny stanowić barierę pomiędzy państwami europejskimi na przykład, a potencjalnie chcącymi je zaatakować osobami. Mogą zresztą te organizacje wzajemnie w siebie transformować. Zwróćcie bowiem uwagę na to, że jeżeli jedyną różnicą istotną i godną podkreślenia pomiędzy zorganizowanymi grupami przestępczymi a grupami terrorystycznymi jest ostateczny cel ich działania, to do tego, aby przekształcić się, przetransformować z grupy przestępczej w grupę terrorystyczną, wystarczy w pewnym sensie przybranie szaty jakiejś określonej ideologii, przyrzeczenie lojalności, na przykład globalnemu ruchowi terrorystycznemu, co może czasami wydawać się opłacalne, zwłaszcza z punktu widzenia takiego globalnego terrorystycznego ruchu. Zyskuje on w ten sposób niezwykłe zdolności operacyjne w obszarze, w którym być może nie byłby w stanie prowadzić inaczej działań. Z punktu widzenia organizacji przestępczej jest to działanie tyleż mogące przynieść korzyść, ile niezwykle groźne. Istnieją bowiem państwa, takie jak Francja na przykład, w których terroryzm jest przestępstwem kwalifikowanym. Jeśli zatem w postępowaniu sądowym okaże się, że ten przywołany przez nas zamach, a raczej atak rabunkowy na bank służyć miał właśnie wspieraniu działalności terrorystycznej, to będzie za niego groziła kara niewspółmiernie wyższa od zwykłego kryminalnego napadu na bank i rabunku środków bankowych zgromadzonych w takiej placówce finansowej. Współpraca pomiędzy przestępcami a terrorystami, przy czym pamiętamy oczywiście, że terroryści to także przestępcy, tylko działający dla realizacji celu politycznego, jest jednocześnie szansą i jednocześnie zagrożeniem z punktu widzenia systemów przeciwdziałania zagrożeniom terrorystycznym. Oczywiście, że terroryści współpracują z grupami przestępczymi. Oczywiście, że otwarcie się na ten mariaż, określany bardzo często takim małżeństwem z rozsądku opartym na wzajemnych korzyściach, może otworzyć terrorystów na potencjalne zagrożenia.
Istnieje niewspółmiernie wielka różnica pomiędzy czystością ideologiczną grup terrorystycznych, zwłaszcza takich, które oparte są o ideologię zakorzenioną w religii, a czystością ideologiczną czy też czystością etniczną grup przestępczych, które działają po to, aby generować finansowy zysk. Naturalne jest zatem, że otwarcie się na współpracę pomiędzy terrorystami a przestępcami otwiera jednocześnie grupę terrorystyczną na znacznie większe zagrożenie infiltracją ze strony przedstawicieli służb bezpieczeństwa i porządku publicznego, czy też służb specjalnych. Mniejsza czystość ideologiczna grup przestępczych stanowi zatem dobry punkt wejścia do infiltracji i rozpoznania grup przestępczych. Co więcej, zwłaszcza jeżeli mówilibyśmy o tym, w jaki sposób współpraca z organizacjami przestępczymi może szkodzić w pewnym sensie terrorystom, wspomnieć należy również o tym, że taka współpraca, zwłaszcza na poziomie lokalnym, może ułatwiać służbom bezpieczeństwa i porządku publicznego na przykład mapowanie sieci terrorystycznych. Może pozwalać na wykorzystanie lokalnych sił policyjnych do tego, aby śledzić i monitorować rozwijanie się ewentualnego zagrożenia, a nie tylko wyspecjalizowanych grup, które zajmują się bezpośrednio przeciwdziałaniem terroryzmowi. Może pozwalać na mapowanie sieci, na mapowanie powiązań, a przy nawiązaniu odpowiedniej współpracy z przedstawicielami społeczności lokalnej albo rodzinami osób, które narażone są na kontakty z terrorystami, także na wywieranie wpływu o charakterze deradykalizacyjnym i kontrradykalizacyjnym. Na poziomie lokalnym te sieci społeczne, które mogą być wykorzystane w działaniach o charakterze deradykalizacyjnym, kontrradykalizacyjnym i dla wprost przeciwdziałania terroryzmowi i rozpoznania celów organizacji terrorystycznych, mogą jednak również stanowić zagrożenie. Otóż w wypadku zdobycia przez grupę terrorystyczną znacznego wpływu na przykład na lokalną grupę społeczną, szczególnie jeśli istnieją w niej silne powiązania o charakterze rodzinnym, stanowić ona może istotny rozsadnik ideologii terrorystycznej. Może dostarczać gotowe struktury dowodzenia i kontroli na poziomie lokalnym, może znacznie zwiększać zdolności operacyjne organizacji terrorystycznej w jakimś określonym regionie.
Silne i spójne więzi grupowe i rodzinne mogą zatem przełożyć się na znaczne zwiększenie efektywności działań o charakterze radykalizacyjnym, rekrutacyjnym i wykonawczym po prostu, jeżeli chodzi o działania organizacji terrorystycznych przejmujących kontrolę na przykład nad lokalnymi grupami przestępczymi. Warto zatem powrócić do pytania dotyczącego tego nie tylko w jaki sposób definiujemy terroryzm, czy po prostu jako przestępstwo, czy też może jako wrogi akt w stosunkach międzynarodowych, i powrócić do pytania o to, jak ten terroryzm należy zwalczać, jako przestępstwo zatem, czy jako akt wojny. Przypomnijmy, w wypadku ścigania terroryzmu jako przestępstwa mamy do czynienia ze wszystkimi tymi wyzwaniami, z jakimi wiąże się prawo podejrzanego do obrony i uczciwego procesu. Mamy obciążenie służb bezpieczeństwa i porządku publicznego nie tylko obowiązkiem dowiedzenia winy, ale także obowiązkiem tego, aby wszelkie informacje, które zostały pozyskane w toku przygotowania do postawienia podejrzanego przed sądem, zdobyte były w sposób w pełni legalny. Tradycyjne podejście służb bezpieczeństwa i porządku publicznego to właśnie takie podejście, a zatem podejście, które wykorzystuje minimalną ilość fizycznej siły niezbędną do tego, aby powstrzymać potencjalne zagrożenie. Ma to oczywiście swoje zalety. Ma to swoje zalety i Europejska Strategia Przeciwdziałania Terroryzmowi jest na to doskonałym dowodem. Podejście, nazwijmy je podejściem amerykańskim, czyli traktujące terroryzm jako akt wojenny, wykorzystuje podejście zatem tradycyjne, militarne, polegające na tym, iż udzielamy na zagrożenie maksymalnej odpowiedzi, minimalizując liczbę ofiar. Jest to zatem wybór w pewnym sensie nie tylko filozoficzny, ale też praktyczny wybór pomiędzy tym, czy chcemy terrorystów ścigać, czy neutralizować pochodzące od nich zagrożenie. I choć naturalnym wydaje się odpowiedź oczywiście neutralizować i oczywiście eliminować, to warto pamiętać o tym, że cała tożsamość europejskiego systemu karnego jest tożsamością związaną właśnie z tym, iż przyznajemy jednostce, nawet jeżeli podejrzewamy ją o wyjątkowo ohydne zbrodnie, prawo do obrony, domniemanie niewinności i to, że dajemy człowiekowi szansę na to, aby bronił się przed stawianymi mu zarzutami, to podejście, które stanowi nie do przecenienia aspekt wynikający ze strategicznego europejskiego podejścia do przeciwdziałania terroryzmowi jako po prostu przestępstwu.
Warto zatem podkreślić, że ten wybór, o którym mówimy, to nie tylko wybór praktyczny, wybór związany z efektywnością podejmowanych działań. To także wybór, który jest odzwierciedleniem naszej odpowiedzi na pytanie o to, na co pozwolimy terrorystom, do czego pozwolimy się popchnąć, czy pozwolimy na to, aby uczynili z nas ludzi, którzy posługują się metodami, które nie byłyby przez nas zaakceptowane w naszym systemie norm i systemie wartości, które stanowią o tym, kim jesteśmy i w jaki sposób sami siebie definiujemy. Warto jednak zwrócić również uwagę na to, że odpowiedź na to pytanie to odpowiedź nie tylko o charakterze politycznym i filozoficznym. To także odpowiedź, która może silnie uzależniona być od stopnia postrzeganego przez nas zagrożenia. Łatwiej jest bowiem udzielać odpowiedzi związanej z ochroną praw człowieka wtedy, kiedy mamy poczucie, że nasze systemy bezpieczeństwa są na tyle efektywne, a my na tyle pewni funkcjonowania naszych państw, że spodziewamy się efektywnego chronienia przez te systemy nie tylko naszego bezpieczeństwa, ale też porządku konstytucyjnego, w którym funkcjonujemy. Jest jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Ochrona praw człowieka w walce z terroryzmem to nie tylko wartość o charakterze filozoficznym albo etyczny aspekt funkcjonowania systemu bezpieczeństwa. Chronimy prawa człowieka w walce z terroryzmem także ze względów boleśnie wręcz pragmatycznych, dlatego że działania, które naruszają prawa człowieka, mogą być przez organizacje terrorystyczne w ich działaniach propagandowych wykorzystane do rekrutacji kolejnych pokoleń bojowników, jak sami siebie określają, organizacji terrorystycznych. Musimy zatem, wybierając strategię przeciwdziałania terroryzmowi, wybierać ją w taki sposób, aby nie tylko bezpośrednie zyski i bezpośrednią efektywność brała pod uwagę, ale także długoterminowo wpływała na minimalizowanie zagrożenia ze strony terroryzmu. Zapraszam do kolejnych odcinków, w których opowiadać będziemy o kolejnych niebezpiecznych tematach, które zagrażają naszemu światu, pojedynczym państwom i nam jako ich obywatelom.